Witam was bardzo serdecznie, ja jestem Krysto i witam was w kolejnym odcinku z gry Skyrim. Jesteśmy po wybudowaniu wieży alchemicznej, dobodu- to jest dobudówka do dworu nad jeziorem. Tutaj. Generalnie każdy dom ma dobudówki. Maksymalnie macie trzy, czyli z lewej strony, yy, od strony mm, południa, czyli za, i od y, strony mm, prawej, czyli od wschodu, tak? Od zachodu tu i na południe możecie, tak? No tutaj no to jest od y, północy, tak? Ale wiecie, o co mi chodzi. Mm, Generalnie te dobudówki macie trzy i możecie w każdej chwili sobie dobierać e, inną, tak? Ale jak już zaczniecie budować, no to nie możecie tego cofnąć, no nie? Żebyście pamiętali. No i to się prezentuje mniej więcej tak. Będzie tutaj wszystko po segregacja będzie, dobra. Tutaj jeszcze jest jedno miejsce na save, więc spoko, ale generalnie bardzo się cieszę, że w końcu mamy coś, co ja się bardzo specjalizuję i bardzo to lubię, czyli rozwijanie się w kierunku właśnie alchemii jest mega na propsie i bardzo to lubię. Więc taki zakątek, w którym faktycznie będą same te składniki alchemiczne i nie będę musiał nigdzie łazić i sobie przypominać i tak dalej. Więc to jest bardzo spoko. Jeszcze mamy punkt widokowy, więc sobie zobaczymy, jak to mniej więcej wygląda. I w punkcie widokowym w tej wieży mamy widok na czarny głaz. Tutaj czarny głaz. No, Rzecznej Puszczy nie zobaczymy, bo byśmy musieli chyba mieć tą wieżę wybudowaną przy wybrzeżu, mm, przy wodzie, ale chyba tak i tak byłoby ciężko ją wypatrzyć. Mm, ale mimo wszystko fajne miejsce. Chociaż teraz pogoda nie dopisuje za bardzo, bo jest pochmurnie i też jest chyba noc, tak? No, jest noc, więc, więc nie ma co się dziwić. Generalnie mamy jeszcze tutaj skrzynkę. Nie wiem, po co jest dodana, widzowie, naprawdę. Mamy gałązkę ostu. No, możemy ją zabrać ze sobą. Mamy jakąś świeczuszkę. Spoko. Mm.
I to jest spoko, że nie musimy znowu wchodzić tu, żeby wyjść. O, czekajcie, zmienię sobie już hełm na zniszczenie. I wiecie, nie musimy już wchodzić do środka, jakoś wyjść stąd, tylko no, możemy stąd już zeskoczyć i sobie iść gdzie chcemy, tak? Więc nie mamy znowu jakiegoś głupiego ekranu ładowania, no, więc jest spoko. Generalnie my z Lidią chyba udajemy się do obozu. Albo kopiec pylarza i pójdziemy tu. Chyba możemy tak zrobić, bo tutaj byliśmy. Ja nie chcę jakoś fokusować przeciwników, żeby oni za nami szli, więc pójdziemy od kopca pylarza w prawą stronę. Bo pamiętam, że tu jest, tu są ruiny księżycowego blasku. To są na wprost w sumie, więc sobie dojdziemy. O, i jeszcze ważna rzecz, widzowie. Musimy rozdać statystyki w łucznictwo, bo się już trzeba szykować. Czyli potężny strzał, przybliżanie, potężny strzał. Jak w korpus walimy w przeciwnika, szansą jest na to, że wytrącimy go z równowagi. Szybszy naciąg. No i za chwilę będziemy mieli to zaboli, czyli szansa na każdym strzale jest, że możemy sparaliżować przeciwnika. To jest bardzo mocne. Ale to trzydzieści procent to ja nie, nie wierzę w to, bo zobaczcie, jak szybko naciągam łuk. Yy, widzicie? Yy, za szybko trochę. To powinno być znerfione według mnie. No ale patrząc na to... Oho, misio. Ała! Misio jakiś twardy. Misio twardy. Miś bardzo zły. Co, paraliż, bo mnie zabije? Chyba ta... Musimy paraliż użyć, widzowie, bo, bo mnie zabiłby chyba. A Lidia nie dała rady go sfokusować na siebie, ściągnąć agro. Mamy sto. Dobra. Mamy w końcu. Stuwa. I pamiętajcie, widzowie, jak ktoś tam gra, to zobaczcie sobie. Schodzimy na dół i możemy daną umiejętność yy, po prostu zresetować i wszystkie wydane punkty Możemy sobie cofnąć, ale to, że wbiliśmy poziomy, to nam zostaje. Że wiecie, wbijaliśmy tutaj ten poziom, że łucznictwo nam zostało i główny nasz poziom wzrastał, to nam zostaje, ale to wszystko kasujemy, schodzimy do piętnastu. No mogę wam pokazać. Czekajcie. Oho. No. Nie. Nawet nie chcę wiedzieć, co się tu stało. Ale pójdziemy po tego niedźwiedzia, bo nam skóry są potrzebne, więc idziemy po niego. O, w kwiatkach się położył. Nieźle. To tak, widzowie. Ja zapisuję i patrzcie. Mamy stówę, no nie? Klikacie spację. Zmiana umiejętności w legendarną spowoduje modyfikację jej wartości do piętnastu i znowu będziecie mogli wbijać expa. Czyli będziecie mogli tutaj wbijać level, ale najważniejsze, że będziecie mogli główny poziom, e, wbijać, bo główny poziom wam wzrasta wraz z wbijaniem innych umiejętności. Czyli powiedzmy broń jednoręczna wejdzie na pięćdziesiąt siedem, główny poziom wzrasta ten pasek, no nie? Więc na takiej zasadzie. Ludzie najbardziej to iluzję resetują, ale mm, też za-, zabawa w, w przemianę jest śmieszna, bo tam macie grupowy paraliż, wchodzicie w masę przeciwników i spamujecie o ziemię non-stop paraliż i, i non-stop wam w, ten wbija stówę, nie? Więc mega łatwo też wbijać przemianą. Na takie triki, ale mm, co jeszcze chciałbym dodać? Odzyskujecie wszystkie mm, punkty cech, no nie? Czyli na przykład dajemy tak. Czy na pewno chcesz, y, zmienić umiejętność w legendarną? Tak. dwanaście punktów nam wróciło. No nie? I jesteście w, w stanie na nowo sobie rozdawać punkty. Albo po prostu stwierdzacie, że łucznictwo nie jest dla was. Okej, idziecie w inne drzewko. Więc taka ciekawostka, widzowie. No i nie zapominajcie, że zostawić subskrypcję na kanale, żeby być na bieżąco. Ale pomijając, mam nadzieję, że wam to pomoże, ponieważ, y, jest to fajna, y, rzecz, że są te resety.
No, ale się dziwnie czuję, że ja nie mam żadnego punktu do rozdania. Kurde, gołodupiec się czuję, ale patrząc na to, ile łucznictwo daje na stówie, to było raczej warto. Chociaż... No i mamy też y, możliwość przybliżania do oponentów. Na przykład coś takiego. Oho. Okej. Okay. No, mam nadzieję, że tego mamuta ubijemy w miarę szybko. Se-
Jesteśmy po tej samej stronie.
Serio, mam tak mało strzał? To będzie trzeba zrobić. Oho, ale przeleciało. Nie no, trochę szkoda strzału. Kościane, elfie. Serio? E, aż tak słabo stoję ze strzałami?
Teraz ci odpłacę.
No nic. Trudno. Gdzie uciekasz?
Zabiję cię, jeśli będę musiała.
A tamten to co? Czeka na zaproszenie? Też go ubijamy. Szkoda, że na mamuty paraliż nie działa. No powiem wam, że jest dosyć śmiesznie, że... Dobra, Lidia, ja ci muszę pomóc. Rzucę... Yy, ducha.
Zabiję cię, jeśli będę musiała.
Wyczuwam obecność.
Kurde, to, że on pochłania całą moją manę, to jest chore. Czekajcie, tu jest...
Draśnięcie.
S... Kraby! Wy to oszukujecie chyba, co? Kraby to oszukują. Nie ma co.
Ci odpłacę.
Ała. Kraby!
No dobrze, że ten paraliż jest. My mieliśmy coś zebrać z krabików. Nogi chyba były nam lub pancerze potrzebne. Jako ozdoba. Serio, krabik. Ała. No Lidia, B B B, Lidia. Oho, jeszcze smok. No powiem wam, że nieźle się tutaj bawimy. Smoka nie zabiję w ogóle. Bo nie mam strzału. Chyba to był... To była zła decyzja, widzowie, żeby walczyć z tym mamutem. No, kiedyś go zabiję, no ale...
Nie dasz mi rady!
Nie, to te czary to, to są useless. Nic z nim nie zadaję.
Zabiję cię, jeśli będę musiała!
Oho, tak, tak. Przepychaj mnie jeszcze. Gdzie ten głupi smok leci? No, żeby najważniejsze, żeby mnie nie widział. O, wykrył mnie. No niech sobie leci. Ja się z nim nie będę bawił. Nie, nie obchodzi mnie on. Serio? Będziesz się bił ze mną? No tutaj masz bandytów. Aha, poleciał sobie. No okej. Dobra nasza, widzowie, dobra nasza. My jesteśmy prawie na miejscu, czyli to są ruiny Obóz Cichych Księżyców. No to spoko. Generalnie na początku gry fajny jest tu enchant. Respią się chyba tutaj te topory mm, zaklęte z mm, to jest zaklinanie księżycowe chyba, czy coś takiego, że jak chodzicie w nocy, to zadajecie obrażenia od tam blasku księżyca, czy jakoś tak. I nie pamiętam tego enchantu, ale wiem, że mam na swoim prywatnym e, ogrywaniu, no to ja to zdobyłem i dałem to towarzyszowi i to mega fajnie działało.
Chyba
Kurde, z, z tymi strzałami to patola trochę.
coś słyszę.
Zapiszmy, bo jest problematycznie, powiem wam. Kogo oni biją?
Chyba coś słyszę.
Serio? Serio, aż tyle mi zadałeś? Najlepsze to byłby...
Pośród umarłych?
Najlepsze byłoby przyzwanie tego
Uwielbiam dobrą walkę.
niedźwiedzia, widzowie. Niedźwiedź był bardzo dobry. Ładnie. E, dobra, pa- paraliż muszę chyba użyć na niego. Coś mnie bije.
Wkrótce poznasz chłód śmierci.
Gdzie ten chłop? Oła.
Pokaż, co potrafisz. Już nie
Co jest z nimi, no? Padniesz? Kurde, każdy, kto jest łucznikiem, to jest na waga złota teraz dla mnie. Bo ma strzały. Śmieszne jest to, ale...
Niech cię szlag.
Serio? O! Nice. Ducha muszę przyzwać za moment. Wiem, widzowie. Wiem, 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 widzowie. Bo się trochę tutaj muszę spiąć. Bo tam u góry jest zawsze mag. On jest dosyć silny.
Ktoś żyje
Jedyny plus to, że on nie ma odporności na... Dobra, zapiszmy. Bo nie ma odporności na paraliż, więc można go pokonać.
Zabiję cię, jeśli będę musiała. Nazywać się Nordem?
No jest.
Dość tego!
Już okej. Nie, nie, nie.
Teraz cię
Nie chcę tak robić. Kurde. Zwykłe strzały jakieś. O! Kurde, nie bij mnie, proszę cię.
Dobra. Zabieramy strzały, które są na wagę złota.
Uwielbiam dobrą walkę.
Serio, jesteś taka twarda?
Nie wygrasz tego. Nie dasz mi rady.
O.
Próbuję zabić umarłych!
No bardzo ładnie. No ten szybki naciąg jest bardzo spoko w tym łuku, tylko wiecie co? Ja uważam, że to nie jest trzydzieści procent, tylko więcej. Za szybko, za szybko to robię. Bo zobaczcie, ja, ja już od razu mogę oddać strzał, widzicie to? Praktycznie natychmiastowo to się dzieje, więc no trochę, trochę niefajnie. No i co, wszystkich wybiliśmy? Bo tu się zawsze respił ten Argonianin. Jak kojarzę. No to wychodzi, że wszyscy popadali. Okej. No i mamy zapiski o księżycowej kuźni. Bardzo często jest tak, że musimy komuś ją zanieść. Quest tak jest, bardzo często. Tym razem zrespił się miecz. Ja to mam. Okej. O, buława. Co jest grane? Ale co, mam jakiegoś buga? Halo? Czekajcie. Krzyki.
Fus!
Co jest? No ciekawe. No dobra, nie wnikam. Bardzo dziwne. Nie będę wnikał, ale mogę wam pokazać, że jest tutaj... O! Księżycowy żelazny miecz. Generalnie do tej lokacji możecie w miarę łatwo, szybko przyjść. I macie enchant, zadaje celowi piętnaście punktów obrażeń od ognia, gdy świecą księżyce. Generalnie w nocy musicie sobie latać i macie taki enchancik. Generalnie on jest ze względu na start gry mocny, bo enchant jest silny, ale no działa to w nocy, tak? To jest jedyny minus. On znajduje się na północ od, od Białej Grani. W miarę łatwo znajdziecie, myślę. Nie musicie daleko jakoś latać.
No. Tylko jeden jest minus taki, że na takiej po prostu słabej broni dostajecie, tak? Bo to jest żelazny. Na tej buławie byłoby lepiej, tak? Bo tu jeszcze była buława. No ja jej nie dostałem. No ale dla mnie to jest bez znaczenia, bo ja mam szklany miecz z paraliżem, to tam dla mnie jest to nieistotne. Ale to jest bardziej taka ciekawostka dla was niż dla mnie. Ja to bardziej to ściągnę po prostu ten enchant, tak? No. Bo on jest chyba silny, widzowie, na start gry, ale później już on jest y, gorszy, przykładowo.
O!
No nie? Że jakbyście chcieli to dać na jakąś broń w późniejszym etapie, no to aż tak dobry to nie jest.
Co ci nie właśnie chcesz? Co?
Oho. Ten rabuś to...
Zdychaj do diabła!
Dobrze, że te strzały mamy.
Po prostu giń!
Oho.
Nie dasz mi rady!
Lidia, Lidia, dawaj, dawaj.
Jeszcze możesz.
Nie no, to strzelanie teraz to... Bajeczka.
Musisz się bardziej postarać!
Tylko wiecie, jest jeden problem. <laughs> Strzały mi schodzą. Że nawet żelazne strzały mi się przydały teraz.
Nie dasz mi rady! Uważaj!
Dobra, Lidia, zabij go.
Jestem
Albo czekajcie.
po tej samej stronie!
Litości!
Oho, finisher miał być? No nie gadaj, że jeszcze się leczysz.
E, nie!
Już?
Nie w ten sposób!
Mogę z tobą skończyć?
E. Fus! Tylko na tyle cię stać? Co?
Okej. Nieważne, nieważne. Zbierzmy rzeczy.
Ha, kąsasz jak... Go!
Uff, ale go wywaliło z butów. Nie no, strzały są najważniejsze tu. Beczki.
No, bierzemy wszystko tam. Grupowy paraliż chyba widziałem. Jako zwój. Fajne. Beczka, jabłka. Siekierki nie potrzebuję, chociaż strzały chciałem zrobić. Pamiętajcie, jak chcecie robić strzały, to musicie porąbać trochę drewna na pięku i wystarczy jakiś tam surowiec i będziecie mieli opcję stworzenia strzał w kuźni. Więc zawsze to jakaś opcja. Ja chyba krasnoludzkie strzały będę robił, bo miałem trochę krasnoludzkiego, krasnoludzkich sztabek, więc to raczej chyba z tego będę robił. No, serio. Z czeladnikiem będę się męczył. Okej. O, i tu jest kolejna. Księżycowa żelazna buława. No ale tam była chyba stalowa, jak dobrze patrzyłem. Jest lepsza. Dobra, wszystko tutaj yy, zebraliśmy. Możemy wychodzić. Ok. I my wychodzimy. Tu jest jeszcze kolejny kufer. No my z tej strony wychodzimy. No. No bardzo spoko. Tylko wiecie co? Generalnie nie mam dobrego e, screena na ten odcinek. Czekajcie. No, może po prostu wystarczy tutaj. No. Mam nadzieję, że wam się podobało. Byliśmy w obozie księży- Cichych Księżyców. No, fajna lokacja na start gry. No my dosyć późno tutaj przyszliśmy. Chociaż tak i tak, no, przeciwnicy skalują się i są bardziej no, wyzwaniem dla naszego poziomu, więc nie można powiedzieć, że gdzieś przyszliśmy za późno, bo przeciwnik się mm, stara upodobnić do naszego tam poziomu i być jakimś tam w miarę wyzwaniem. Więc, więc tyle. My na pewno pójdziemy do sklepu coś posprzedawać przy okazji. I w następnym odcinku postaramy się zrobić strzały, bo jest tragicznie, widzowie. Bo na przykład kościane strzały, no to ja zużywam na smoki, tak? Albo jakieś mocne draugy i tak dalej. No jakieś tam obwiesiów takich słabe uszy, no to trochę mi szkoda tych strzał, bo to jest dwadzieścia sześć damage'a. Krasnoludzkich można by porobić, bo to czternaście. Stalowa ma dziesięć.
Yy, a żelazne osiem, więc na przykład takie czternastki byłyby spoko. czternaście obrażeń. No jeszcze elfie chyba. Elfie mają szesnaście. No ale elfie są bardzo drogie w e, tworzeniu. Więc no zobaczymy. Ale najbardziej to raczej krasnoludzkie. No nic, dziękuję wam za oglądanie. Mam nadzieję, że e, się podobało. Widzimy się w kolejnym odcinku. Na razie, cześć!